O witajcie, chętnie bym pogadał, ale czas mnie goni, bo mam koncert i na pokera miałem przyjść.
Halinka, to ty nie odchodź, ja się zmienię P L Z Z.
Spadaj na steryzowazy bocianie w żółte kwadraty.
Myślałem.
Jeśli myślisz, że...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jo Edward, pamiętasz o pokerku?
Pewnie masz rację.
No jaha, nawet sklipki wyprałem. No ja myślę.
Trzymaj się. To się chyba nigdy nie skończy.
Pewnie masz rację.
Ło kurwa, zapomniałem o koncercie, to zapierdalam.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie
Jo krakowska publiko. Jedziemy.
To się już więcej nie powtórzy.
Ram tam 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 w dupę ruska sram ram tam tam.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie chciałbym być teraz w jego
To się chyba nigdy... Niektórzy nigdy się nie
Pewnie macie czapki niewidki, bo taki zarąb koncert jest. O kurde w dupę Stefy teleportło mnie, o która godzina czas na pokera.
Powtórzy.
Dobra, wchodzimy.
Może, ale w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
O fuck, jesteśmy pierwsi. Usiądę se.
Czekaj, lepiej się w... Musisz uważać.
Czekam tu już dwadzieścia dni, wystawili mnie.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej. Co za gówno.
Nienawidzę, nie zabiję się tak tak zabiję, powieszę.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
To samo. To się chyba...
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Hopla.
To się już nie powtórzy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Czekaj. Niektórzy...
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Na główkę.
Wiedziałem, że będę jeśli myślisz, że...
Pewnie masz rację. To się chyba...
Chociaż ty mnie kochasz.
Hej, ty!
No dead.
Niezła walka!
Wystarczyło Spróbuj tego jeszcze raz!
Ała mój mały boli, ach boli.
Ludzie zawsze gadają. Lepiej się do tego nie mieszać. Ludzie zawsze gadają.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Już cię nie lubię.
Ach tak, to giń.
Uciekam, nie odetniesz mi małego, mam dwa centymetrowego.
Zobaczymy, co potrafią.
Nie litości, odciąłeś mi już połowę, mam teraz jednocentymetrowego no wow, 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 wow. Dobra, szukałem tej kryjówki dwa dni, ale najlepsze jest to, że mi odrósł. Idę pływać i umyć se cnotę.